E, Dawid, e, ostatnia kolejka to wyprawa do Poznania, czyli w twoje rodzinne, rodzinne strony. E, no i pojedynek, pojedynek z bratem. Pierwszy raz mieliście możliwość na pierwszoligowym froncie e, gdzieś się spotkać, były dodatkowe emocje?
No na pewno, znaczy w samym meczu gdzieś tam nie było to aż tak odczuwalne, no bo wtedy nie myśli się o takich rzeczach, raczej skupiamy się na tym, na, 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 na założeniach i na tym, żeby realizować je na boisku. Ale gdzieś tam przed meczem na pewno to był to dodatkowy smaczek i, i przed i po dało się, dało się to odczuć, także na pewno, na pewno bardziej emocjonujący dla mnie mecz, ale, ale tak jak mówię, no w, w samym, na, na samym meczu już o tym się nie myśli.
Czy ktoś z rodziny przyjechał, oglądał pojedynek?
Tak, znaczy tutaj z, z rodziny nawet dużo osób bym powiedział, bo e, raz, że no, rodzice wiadomo i też, też mój kuzyn gra w, w tym zespole Biofarmu Basket, także, także jego rodzice też byli, kuzynki i tak dalej, także no trochę, trochę osób było, trochę znajomych, także, także tak.
Czy rodzinny pojedynek, jak najbardziej. E, Dawid, w niedzielę, w niedzielę mecz, który elektryzuje gdzieś tam tą, tą kolejkę, ale pewnie, pewnie i rundę do Krosna przyjeżdża e, warszawska Legia. E, no mecz na pewno, na pewno jeden z takich bardziej emocjonujących i dla kibiców, i pewnie dla was, bo, bo pierwsze trzy pojedynki pokazały, że, że jesteście mocni i dopiero klasowy rywal w postaci Legii może zweryfikować e, waszą formę. E, dla ciebie to pewnie też, też, też gdzieś tam trochę mecz taki e, z pewnym smaczkiem, bo, bo byłeś przed sezonem przed Legię, Legię kuszony, żeby się przeniósł do, e, do Warszawy. E, będzie ciężko?
Ciężko, na pewno będzie ciężko. Co do tego, co do tej propozycji gdzieś tam przedsezonowej, no to było, minęło, to o tym, o tym nie ma co mówić. Jestem tutaj w Krośnie i co, no zrobimy wszystko, żeby wygrać, tak? Na pewno to będzie ciężki mecz, nie, nie bez powodu Legia jest tutaj jednym z głównych faworytów do awansu. My również, także no na pewno mecz, jest to mecz na szczycie. My mamy trzy zwycięstwa, oni trzy zwycięstwa, także to taki pierwszy dla nas poważny sprawdzian, no bo te nasze dotychczasowe mecze były troszeczkę z niżej notowanymi rywalami, aczkolwiek nie były to łatwe mecze, wszystkie do, do, do każdego musieliśmy się, w każdym musieliśmy się napracować, żeby, żeby odnieść te zwycięstwa, także yy, jakoś tam już sprawdziliśmy tą swoją formę, ale taki poważny sprawdzian będzie teraz.
Pierwsze trzy mecze pokazały, że bardzo fajnie uzupełniacie się z Michałem Baranem. E, jeden i drugi chyba każdy z was jest zadowolony, jeśli chodzi o liczbę, liczbę minut. E, jak, jak, jak te trzy mecze i tę współpracę między tobą a Michałem oceniacie? Bo mieliście też okazję e, i razem grać na boisku w meczu z Kłodzkiem.
Znaczy taki chyba był cel tutaj trenera, że, że jestem ja tutaj w zespole i, i Michał, także Tak to chyba miało wyglądać i póki co, no, tak jak mówię, no, to nie były jakieś na, może mecze z, naj, z najwyżej notowanymi rywalami, ale, ale pokazały gdzieś tam, że, że ta w cudzysłowie współpraca, no bo na, na, na boisku gdzieś tam mało spędzamy razem czasu, ale gdzieś tam dobrze się uzupełniamy i e, no póki co jest, idzie to w dobrym kierunku. Jak to, jak to będzie dalej, e, pokażą te mecze z silniejszymi rywalami i wtedy będzie można na sto procent powiedzieć, ale tak jak, tak jak wspomniałeś, no dobrze się uzupełniamy. Gdzieś tam nawet jak te, te, te momenty były razem nasze na boisku, no wyglądało to też dobrze. Co prawda to były akurat momenty, kiedy już było wysokie prowadzenie, ale no, w takich momentach też trzeba właśnie próbować takich nowych rozwiązań i wyszło to dobrze, dlatego no, jak będzie taka potrzeba w, w, mecz, w trudniejszych meczach, no trener będzie mógł z tego skorzystać, także.
Podglądasz, co, co, co Szymek w Abu Dhabi Rduch robi?
Tak, no oglądałem wczoraj pierwszy mecz, tu tuż przed samym treningiem, bo akurat mieliśmy na siedemnastą, także niestety na trochę zacinającym się internecie, ale, ale oglądałem ten drugi, drugi mecz niestety nie, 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 nie mogłem oglądać, bo mieliśmy trening.
A w tym chyba im lepiej poszło, bo wygrali.
Tak, tak, no ten, ten poszedł zdecydowanie lepiej. Yy... Oglądałem też ten mecz trzeci w tej grupie, bardzo emocjonujący, no, który, który ważył losy wyjścia cieniasów z grupy, no niestety nie udało się, tutaj troszeczkę może, może wina tak jakby zasad, które, które FIBA tam wprowadza, gdzie przy faulu, rzut, przy akcji rzutowej oddaje się dwa rzuty za jeden punkt, a normalnie zdobywa się jeden w takiej akcji, więc tutaj taka no, może aluzja do, do, do tego, żeby zmienić coś w przyszłym roku, także może, może wtedy by wygrali, no ale takie, taki, takie były zasady w tym roku, niestety się nie udało, ale na pewno cenne doświadczenie, raz, że na przyszłość, a dwa, że fajna przygoda, także czekamy na Szymka teraz, żeby wracał.
Zmianę przepisów. Oby zdążył na mecz właśnie jutro, pojawił się w Krośnie. Wracając z Abu Dhabi, zapraszamy kibiców, niedziela osiemnasta.
Dokładnie.
No, liczycie na pewno na, na doping, bo, bo przeciwnik nie byle jaki, a kibice to zawsze szósty zawodnik na boisku.
Dokładnie, no niedziela, godzina osiemnasta, czekamy na was, liczymy na wasz doping. Do zobaczenia.